Dzień dobry Państwu. W imieniu swoim oraz wszystkich członków zarządu firmy DGCS, a także wszystkich naszych pracowników, wszystkich współorganizatorów 12. Mistrzostw Polski Przedsiębiorców w Szachach, chciałem bardzo wszystkich serdecznie przywitać. Chciałem przywitać wszystkich uczestników, którzy zgromadzili się na tych mistrzostwach, a także wszystkie osoby, które będą kibicowały, będą oglądały te mistrzostwa. Szanowni Państwo, no jest niezwykła sytuacja. Nasz turniej ma już wiele lat tradycji. Jak wspomniałem, jest to 12. jego edycja, ale pierwsza w takich warunkach, w jakich nam przyszło aktualnie funkcjonować. Ogólnoświatowa pandemia nie pozwala nam spotkać się dłoń w dłoń, twarzą w twarz. Będziemy rywalizowali między sobą w internecie w sposób zdalny, wiadomo, z zachowaniem w ten sposób wszystkich elementów bezpieczeństwa. Dziękuję wszystkim współorganizatorom za pomoc przy przygotowaniu tego turnieju. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim dziękuję wszystkim jego uczestnikom za zapisanie się i chęć rywalizacji i zapraszam do wspólnej gry. Dziękuję.